Cześć, ucznia pouczyłam, nagrywamy drugą część. E, zapomniałam powiedzieć, mówiąc o moich życiowych osiągnięciach, no zapomniałam, bo ludzie, którzy na, są prawdziwi, oni nie skupiają się na przeszłości, bo przeszłość to już dokonana rzecz. A teraz nie można upuścić tego momentu tworzenia teraźniejszości, bo on wpływa na całą przyszłość. Więc nie powiedziałam, że pracowałam też w banku, tutaj miejscowym, dowiedziałam się wszystkiego o kartach kredytowych, co uznaję za, za duży sukces. Bo kiedyś byłam, troszkę się martwiłam, nie wiedząc, jak działa system kredytowy, jak działają odsetki, troszkę mnie to martwiło. Teraz o tym wiem sama, mogę każdemu wytłumaczyć. To duży spokój, finansowa jakaś taka wolność, rozumienia, jak świat funkcjonuje. Um, tak, to ciekawe. Są takie momenty, że nawet ci, co tam pracują od dwudziestu lat, niekoniecznie wiedzą, jak to się kształtuje. Więc to nie jest takie oczywiste. I dużo ludzi się zadłuża, nie wiedząc, jak to działa. No też, co jeszcze dokonałam? No jestem, jakby nie patrzeć, na liście kobiet Kanady Atlantyckiej, kobiet sukcesu, kobiet, które inspirują i motywują. Wygrałam konkurs organizowany przez, nazywałem go tu Lieutenant Governor, czyli ktoś, kto jest reprezentantem królowej w Wielkiej Brytanii, w Kanadzie, tutaj na to, na to województwo lokalne. No i mieli taki, mają coroczny, w lecie organizują takie, takie przyjęcie w domu tego lieutenant governora, wszystko oficjalne, i tam wybierają królową balu. <laughs> Wybrali mnie kilka lat temu ze względu na wygląd i na dokonania intelektualne oraz życiowe. Tego też dokonałam. No teraz pracuję w miejscowym rządzie. Czy dużo osiągnęłam? Decyduj sam. Ja jestem co do tego przekonana. A teraz, że osiągnęłam dużo. Każdą sekundę swojego życia, każdziusieńką sekundę nie marnuję, nie marnotrawię. Kocham siebie, szanuję siebie. Nie mogę robić czegoś, co mnie nie wzmacnia, albo nie dodaje mi piękna, albo siły. No i co chciałam przekazać dzisiaj też z bardzo ważnych myśli. Teraz, jak już mam prawo gadać, bo udowodniłam, <laughs> że dużo osiągnęłam, jeszcze raz dzięki za pytanie, dzięki sobie uzmysłowiłam to, jak dużo osiągnęłam, bo no, fajnie wiedzieć. To są, to jest fundament, na którym ty stoisz i żyjesz dalej i a, masz więcej pewności siebie działać, bo już działałeś nie jeden raz, już walczyłeś, już, już zwyciężałeś, już dostawałeś bardzo dużo czego w życiu. Więc każdy kolejny raz to się naturalnie dzieje, że bierzesz sprawy w swoje ręce, że wierzysz w siebie. Są dwa rodzaje ludzie, ludzi. Mówiłam bardzo często o tym w moich nagraniach. Dwa tylko rodzaje. Większość ludzi przez całe wieki to ludzie, którzy czerpią satysfakcję z konsumpcji. To jest konsumpcja dla ciała, to jest konsumpcja dla emocji. Czyli lubią się rozhuśtać, rozbujać w emocjach i się tym upajać później. Kto to nadzoruje? Jak to jest decydowane, kto z czym się urodzi? Czy będzie tylko skupiać się na konsumpcji, czy trzeba będzie mu czegoś więcej od życia? To jest tajemnica. Ale to fakt, że jeżeli ktoś się urodził i on lubi tylko, albo nie tylko, nie, nie ma, nie widzi problemu w tym, żeby pić piwo na kanapie i oglądać telewizję, to niewątpliwie jest w pierwszym, pierwszej grupie ludzi. Dlaczego? Bo człowiek, który jest w drugiej kategorii, których jest mniejszość, to człowiek, który rodzi się i bardzo świadomie żyje, on siebie pyta wszystko, co, co się dzieje, czego on dokonuje albo nie dokonuje, on poddaje filtrowi, wszelkim filtrom, na przedmiot tego, czy mu to służy, czy mu to się opłaca. Piwo, wino, jakiekolwiek wyroby alkoholowe nie są spójne z ciałem człowieka. Powtarzam, nie są spójne z ciałem człowieka. To jest werdykt jednego znanego jeszcze z carskiej Rosji naukowca. Nie zmienia faktu, że tak jest, tego faktu prawdy, to, że jest propagowany we wszystkich filmach hollywoodzkich jako lifestyle, że wszystko będzie zajebiście, będziesz człowiekiem sukcesu. Nie ma nic złego w tym. Nie zmienia prawdy, że to jest szkodliwe cholerstwo. Nie zmienia tego, że przyjęte tak w rodzinie jest twojej, albo wśród znajomych, przyjaciół. Prawdy tego, że to jest szkodliwe, ogłupia, nie zmienia nic. Ilość ludzi, którzy robią coś niewłaściwie, nie zmienia faktu, że to tobie nie służy. Jedna z wielu, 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 wielu przytaczanych, e, no jakby ją nazwać, przytaczanych po prostu zdań, które zmylają ludzi przez stulecia, to pytanie, to postawienie pytania w taki sposób, że dużo ludzi, miliony, miliardy ludzi nie mogą się mylić. A właśnie, że miliardy i się mylą, bo są programowani, nie mają własnego myślenia. Robią, naśladują to, co im pokazali, to, co wypromowali jako cool, jako fajnie, fajnie tak będzie, wszyscy tak robią, ty rób. Postępowanie w zgodzie z masowo nasadzanym stylem zachowania nie ma nic wspólnego z robieniem czegoś dla siebie, jeżeli jesteś człowiekiem z drugiej kategorii. Człowiek pierwszej kategorii to jest człowiek, który nie zadaje się pytaniami sensu życia. On nie ma problemu, on nie widzi. On myśli, że ktoś taki jak ja i ty, ktoś, kto poszukuje czegoś głębszego sensu, zrozumienia, po co to, skąd to, kim jestem, gdzie idę. On myśli, że my się tutaj nabijamy, on myśli, że my się wydurniamy, on myśli, analizując siebie, bazując na tym, kim on jest, że my po prostu to w ten sposób chcemy pokazać się bardziej e, wartościowi, bardziej interesujący, bo on nie ma w sobie tego zalążku, nie ma w sobie tego detalu w mechanizmie, który by go gonił, chcieć zrozumieć, chcieć poznać samemu, jak życie działa, chcieć być szczęśliwym mimo wszystko, chcieć bezczelnie szukać swojego szczęścia, chcieć słyszeć swoją duszę. Pierwszy typ ludzi, no dziewięćdziesiąt i, i tam ileś procent ich jest. A co, czym dla nich jest życie?
Czegoś kiedy robisz, czegoś, to w tym samym czasie czegoś nie robisz. Jeżeli ty chlejesz piwo latami, no chlejesz to piwo, teraz nie wiadomo, co z planetą zrobią w ogóle, <laughs> nie wiadomo, co będzie dalej, nie wiadomo, ile ci zostało. Szans trafić do drugiej kategorii nie masz. Urodziłeś się bez tego detalu w głowie, no sorry, większość jest takich jak ty. No pij, tylko nie leź do tych ludzi, którzy potrzebują więcej niż to. A naturalną rzeczą, naturalną drogą, jeżeli ktoś potrzebuje więcej niż konsumpcja i re- relaks, to ten człowiek nie nasyci się tylko konsumpcją i dla niego nie będzie normalne tracić chwil na piw, picie piwa i oglądanie papki z mózgu w telewizji, bo w tym samym czasie on rozumie, że on mógłby próbować znaleźć odpowiedzi na swoje pytania, bo czas nie jest bezrozmiarowy. Dni, noce, lata mijają, a odpowiedzi człowiek, który musi je znaleźć, on ich szuka. I on nie może trwonić życia. On czuje, jak bardzo czas mija i on nie może pozwolić robić czegoś, co go nie wzmacnia. I ja to bardzo dobrze opisałam w moim poprzednim wideo o tym, jak ja żyję, o tym, co ja robiłam, jak ja zawsze ceniłam czas, jak ja zawsze czułam, jak on mija. Um, ludzie pierwszej kategorii, no co? To są ludzie, którzy, który, którzy mierzą sukces poprzez ilość dóbr materialnych i ilość konsumpcji. Ile to ja zżarłem, ile ja to drogiego kupiłem, jaki ja mam samochód. To jest koniec, nic więcej, nic poza tym. To jest wszystko, czym oni się chwalą, do czego dążą. A jak to już mają, no to chcą jeszcze więcej pewnie. No, bardzo to jest, to jest ograniczone, um, ograniczone bardzo potrzeby. Człowiek, który poszukuje sensu życia, on się nie zadowoli tylko konsumpcją. Konsumpcja to jest przyjemnie, wszyscy mamy ciała, przyjemnie zjeść zdrowo, smacznie, przyjemnie wyglądać pięknie, ale to nie jest numer jeden w życiu. Ten człowiek, który szuka sensu, odpowiedzi, on się fokusuje, on nie żyje w relaksie i degradacji. On się fokusuje na tematach, w których drąży, drąży jak laser, szuka odpowiedzi. Jeżeli nie, nie drążysz, nie masz wyniku. I dla ludzi pierwszej kategorii to nie jest dane zrozumieć. Oni nie rozumieją. Oni może nawet by chcieli, no nie ma czym, no nie ma tego czegoś, nie ma sprężynki w głowie, które, no nie dali im tego. No przykro może im, ja nie wiem, pewnie bardzo przykro, ego nie może się zgodzić. No nie mają tego zalążku. Urodzili się bez niego. Więc co ty masz zrobić, żeby chronić siebie? Nie szukaj zrozumienia u ludzi pierwszego gatunku, nie szukaj zrozumienia, nie pytaj ich o e, wsparcie, nie proś, nie proś. Nie pytaj ich o zdanie. Oni cię zawsze sprowadzą w dół i powiedzą, zrelaksuj się, wypij piwkę, się uspokój. Wszystko jest przecież super. Co się stało? Po co ci te odpowiedzi? Gdyby odpowiedzi już były znalezione, to już by wszyscy o nich wiedzieli w mediach masowych. Nie. W mediach pokazują tylko to, co dalej ciebie trzyma w zagrodzie i robi cię bardzo, bardzo posłuszną owieczką. W mediach nie mówią nic, co cię wzmocni. Więc to nie jest prawda, to jest odtrącanie twojej uwagi. Więc nie szukaj zrozumienia u takich ludzi, bo nie znajdziesz. A nas przyuczyli z dzieciństwa tak robić, że wszyscy są ludzie równi, tacy sami. No nie są, mają różne nadzienia, ludzie mają różne nadzienia. Więc Bardzo pomaga to takiemu człowiekowi drugiego gatunku. Pomaga, jeżeli urodzi się w rodzinie, no takiej jak, jak ja miałem szczęście urodzić się na Ukrainie, wśród wolny kraj, nie zaszufladkowane wszystko, dzieci mają prawo się poruszać po ulicach, a nie tylko w towarzystwie dorosłego, tak jak w Ameryce. Nie myją mózgi kościołem, tak jak w Polsce. Super. Ale rodzą się dzieci, ludzie drugiego gatunku też bardzo dużo w innych krajach, taki sam procent u rodziców, którzy ich nie rozumieją, którzy ich pod to samo, pod to samo kopyto, którzy tak samo ich oceniają, chcą, żeby oni byli jak, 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 jak rodzice, tak samo ograniczeni, żeby nic im się nie chciało, żeby żarli to samo, oglądali to samo. I wtedy jest bardzo ciężko. I wtedy bardzo ciężko jest usłyszeć swoją duszę pośród e, głosu tłumu. Wtedy taki człowiek całe życie ryzykuje spędzić na tym, żeby szukać wsparcia, poklepywania po pleckach i aprobaty, że, że a może ja jestem nienormalny, bo mu mówią z dzieciństwa, że jest nienormalny. No to słuchaj, aprobaty ja ci daję. Ty jesteś normalny, po prostu takich jak ty jest bardzo i bardzo mało. I najlepsze, co możesz zrobić dla siebie, swojej duszy, wiem, że to ciężkie, ale do tego trzeba dotrzeć, to przestać szukać aprobaty debili, niedorozwojów, którzy relaksują się przez całe życie, którzy tylko, którzy nie mają żadnego pomysłu na siebie, którzy nawet nie widzą problemu. Nie szukaj u nich wsparcia, wsparcia nie będzie. Oni, oni mogą tylko pożywić się twoją energią, rozmawiając z tobą i się cieszą, ciesz, ciesząc twoją wątpliwością, żeby podkreślić, że oni to wiedzą, jak żyć. Oni wiedzą, oni swoje ego twoim kosztem podwyższają, a ty nie otrzymujesz nic. Ty znów jesteś speszony, zszokowany, zagubiony, nikt cię nie rozumie. I dopiero w chwili, kiedy ty dasz sobie prawo być sobą i zrozumiesz dla siebie samego, że z tobą wszystko jest spoko, po prostu większość jest niedorozwiniętych, wtedy dopiero możesz wybrać, czy spędzasz minuty swojego życia na zauważaniu tego, co tobie się nie podoba i dyskutowania o tym, nawet jeżeli to jest maniera żartobliwa, żartobliwy sposób. To większość ludzi tak niestety stacza się, no niestety, jak chcą, tak się staczają. Albo ty wybierasz drugą opcję. Druga opcja to jest życie z pozycji twórcy, z pozycji człowieka, który dostanie maks- maksa z tego życia. To jest życie z pozycji, że ja myślę tylko o tym, czego ja chcę. Bo powtórzę jeszcze raz, jeżeli czegoś robisz, w tej chwili czegoś nie robisz. Czas jest ograniczony. Po co? No, wszechświat odpowiada na twoje myśli. Myśli kreują twoje stany. To, jak się czujesz, przyciąga wydarzenia w twoim życiu. Więc najbardziej efektywny sposób żyć życie to myśleć o tym, czego chcesz, wypisać sobie, czego chcesz, dać sobie prawo głosu, dać, dać sobie prawo czuć. Nawet jeśli w dzieciństwie ci zabrali to prawo i powtarzali przez dziesięciolecia, że jesteś dziwny, nienormalny, nie masz prawa myśleć inaczej.
To trzeba dać sobie prawo myśleć inaczej, czuć inaczej, słyszeć, czego chcesz ty, odważyć się na bezczelność zadawania sobie pytania, czego chcę ja i w dzień i w nocy myśleć tylko o tym, co mnie przybliży do celu. Mózg to jest taka maszyna, w co załadujesz w nią, to będzie i wałkować, jak ta pralka. Nad tym będzie i rozmyślać. Jeżeli tam są powrzucane kawałki reklam, jakiś syf, jakieś um, odcinki religii, odcinki tego siego, taki człowiek nie jest w stanie, nie jest zdolny nic nowego wytworzyć, stworzyć. On nie jest twórcą, on jest odbiornikiem. I to jest większość ludzi, to jest pierwsza kategoria. Oni nie widzą problemów degradacji. No nie jest im dane zrozumieć więcej. A dyscyplina zaprogramować mózg na swoje cele sprawia, że mózg dzień i w nocy myśli, poszukuje rozwiązania, e, przybliżenia ciebie do twojego celu, dać tobie to, czego chcesz ty. I wtedy wszystko działa na twoją korzyść. Wiem, kiedy wszyscy wokół narzekają, myślę, że w Kanadzie nie narzekają, w Kanadzie też wszyscy, wszyscy uwielbiają narzekać. To jest styl życia luzerów, to jest styl życia odbiorników, którzy będą całe życie trawili, będą się tylko ruchali i później ich zakopią i zgniją w, w trumnie i nic nie, nie wniosą do tego życia. Jak kompost żyją. W każdym kraju tak jest, tak samo w Kanadzie. Ale to jest ćwiczenie. Tak jak można ćwiczyć ciało, także można tak samo ćwiczyć nawyki. Nawyk nie narzekania, bo to to nie służy. To służy tylko chwilowym celom degradantów, degradujących ludzi, bo zawsze trzeba im swoje pomyje wlać w jakieś uszy, więc oni po prostu szukają wolnych uszu. Lubią też sprowadzać w dół ludzi z potencjałem, bo dużo energii jedzą w tym momencie. Więc efektywne myślenie to jest myślenie, kiedy ty nie wpuszczasz nic, co tobie nie służy. Ja nawet przyszło, przysz, przeszłości nie pamiętam. Teraz musiałam kilka godzin zastanawiać się, przypominać sobie, co osiągnęłam. Bo to jest, samo przez się rozumie. Ale jeżeli chcesz więcej, bo tak w życiu tym jest, jak nic nie robisz, to stoczysz się. Jak chcesz więcej, to trzeba ze zdwojoną siłą biec. Jak w Alicji w Krainie Czarów. Trzeba ze zdwojoną siłą próbować. Trzeba mieć siłę na to. Trzeba budzić się i mieć siłę. Skąd mieć siłę? A z tego, że fokusujesz się tylko na to, na to, na tym, co tobie służy. Nie spotykasz się z tymi, którzy nie, po, po spotkaniu których pozostaje niesmak. Pozostaje poczucie, że ciebie oskubali z czegoś. Efektywność, efektywne życie. Skupianie się na, na swoich mocnych stronach, rozwijanie tych stron, sport, dobre jedzenie, czyli zdrowe i myślenie cały czas o, o sobie, odważenie się, słyszeć siebie, zapytać siebie. Można wracać do siebie z dzieciństwa, czego ja chciałem, co lubiłem, zanim mi powiedzieli, że jestem nienormalny. To jest najbardziej efektywna pozycja życiowa.
Nie oddawaj ani grama swojej energii tym, którzy nie są tego warci. Ludziom, sytuacjom, tematom. Wtedy dasz sobie szansę poznać siebie, takiego mocnego, rozwiniętego, pięknego, silnego, którego nigdy nawet sam nie znałeś, ale czułeś. Każdy czuje, kto ma potencjał, że go ma. Tylko potrzebuje odpowiednio usłyszeć rzeczy w odpowiednim czasie. I teraz po to tutaj mam pewnie powołanie takie, żeby tobie to powiedzieć i chęć podzielenia się tym, żeby ci, co szukają, żeby znaleźli odpowiedź na to. Delikatny temat uzależnień. Delikatny temat alkoholu. Kiedy wszyscy wokół mówią na białe, czarne, to może wydawać głupio. Głupio, jak powiem inaczej. A ja mam wszystko jedno, kto co pomyśli. To jest moje życie, to jest mój projekt. Ja przeprowadziłam badania własne, ja wiem, co to jest alkohol, ja wiem, jak on działa. Ja wiem, jak on ogłupia. Każdy kropla dowolnego. To jest styl życia degradanta, nie człowieka, który się rozwija. Um, teraz jeszcze będzie mocniej. Drugi rodzaj ludzi, drugi typ, gatunek ludzi. Dla pierwszego typu, to co zaraz powiem, to będzie szokiem, to będzie skandal, po prostu wkurwienie. Człowiek rozwinięty, uwaga, to nie jest układ trawienny i narządy płciowe. Jeszcze raz powtórzę. Człowiek rozwinięty, jego dusza, jego jestestwo twórcy nie ma nic wspólnego z ruchaniem się i żarciem. A na co jest, na czym skupione są myśli człowieka pierwszego rodzaju, tych, tych, których więcej? Tylko na tym, co dzisiaj zjem, co wczoraj zjadłem, jaką kubkę zrobię, no kogo to interesuje. Człowiek drugiego rodzaju na tym w ogóle się nie fokusuje. Fokusuje się, jak jest głodny, ale to nie może stać się sensem życia. On jest ptakiem takiego lotu, bardziej, bardziej o większej skali lotu. I on jest jak orzeł, on nie jest gąską, która łazi tylko, albo kurą, która łazi gdacze. Nie, to jest coś więcej. To jest ptak o szerszym rozmachu skrzydeł, o większych e, celach, o większych potrzebach duszy. On ma duszę, on słyszy duszę. Więc to jest e, odpowiedź. Żeby słyszeć swoją duszę, wiadomo, że trzeba wszystko poucinać, robić to, co ona chce, ale w pewnym momencie następnym poziomem rozwoju jest docieranie do zrozumienia, że ci, co gadają całe życie o jedzeniu i seksie, to są niedorozwoje. Rozumiesz? To są niedorozwoje. Tesla nie, nie, nie sypiał już z kobietami. Da Vinci nie sypiał z kobietami. To są instrumenty usadowienia ciebie w bardzo ograniczony świat. Kiedy nastolatkowie dojrzewają hormony, wszystko zaczyna mu przestawać być interesującym. Po sobie to doświadczyłam. Tylko temat damsko-męski staje się nagle ważny, nic innego. Czy to nie jest diabelszczyzna? Czy to nie jest dziwne? I do końca życia większość nie może sobie z tym poradzić. Później dzieci, wnuki, jedzenie, żarcie, seks. To nie jest życie rozwiniętego człowieka. Ci, ci co, ludzie, którzy coś wymyślili, osiągnęli, malują ich jak dziwaków, którzy siedzą w laboratoriach. Trochę tak jest.
Ponieważ znów powtórzę po raz trzeci, jeżeli coś robisz, czegoś nie robisz. Jeśli twoje myśli są cały czas wokół jedzenia, jeżeli twój układ trawienny jest uzależniony od ciągłego żarcia, dogadzania sobie niezdrowymi rzeczami, a to jest, tego jest tysiąc, milion, milion sposobów, żeby siebie zniszczyć szybko. Albo jeżeli jesteś uzależniony od ruchania się i swędzą tobie narządy płciowe, jesteś pod kierowaniem, jesteś pod sterowaniem a, mikroorganizmów, hormonów, które ciebie wykorzystują w swoich celach. Człowiek rozwinięty nie jest uzależniony ani od a, ocierania się narządami płcia, płciowymi o innego człowieka, on nie szuka na kogo się nadzieć albo z kim, w kogo wsadzić, ani nie myśli cały czas, co by zeżreć. To jest kolejny poziom, ja ci o nim mówię. Mówię o nim, bo go doświadczyłam. I to jest już o wiele dalej, to już lata świetlne od pytania, czy warto pić piwo. Więc jeżeli chcesz pić piwo, pij, tylko nie leź do tych, którzy są bardziej rozwinięci, którzy mają większy potencjał. Ty nigdy tego nie zrozumiesz. No, um, przemówiłam właśnie do pierwszego typu ludzi teraz. A jak żyć? Wtedy pytanie się pojawia. Nie jeść, nie ruchać się, a co robić? Odpowiedź na to mają tylko ludzie drugiego typu, którzy szukają sensu. Twórca odpowiednika Facebooka rosyjskiego w kontakcie, Durow, taki jeden mądry człowiek, dużo zarobił, stworzył wielką sieć socjalną. Co on powiedział? Socjalną sieć, w sensie, w sensie social media, w sensie platformę typu Facebook. On powiedział, że wartość, wartość spędzania czasu z innymi ludźmi jest mocno, mocno, mocno przejaskrawiona. Nie trać czasu na byle jakich ludzi. O wiele więcej będzie tobie na dobre wyjdzie, jeżeli spędzisz czas ze sobą, z książkami, które chcesz przeczytać, z filmami, które od dawna słyszałeś od jakichś ludzi, którzy tobie imponują i którzy mówili, że warte są obejrzenia. Bo czas mija, a ty nie robisz tego, co cię wzmacnia. Żadnego spotykania się z ludźmi, którzy są nic nie warci. Drugie, on mówił, że kompromis nie ma sensu. A nas czego uczą w społeczeństwie? Bądź wygodny, idź na kompromis, mieszaj się, spotykaj się, rozdawaj siebie szczodrze. Nie rozdawaj siebie, nie, nie trzeba siebie rozdawać. Trzeba siebie rozdawać. Książka jest. Nigdy nie, nie jedz obiadu samemu, bo można kogoś poznać wartościowego. Kolejna manipulacja i bzdura. Jeżeli się, siedzisz w, jeżeli siedzisz w toalecie, wszędzie są, w gównie siedzisz, prawdopodobieństwo, że poznasz kogoś przy obiedzie wartościowego, równa się zeru. Lepiej, zanim, zamiast marnować czas z niedorozwojami, skupić się na tym, jak siebie wyciągnąć na wyższy poziom, albo, albo być w tym miejscu, gdzie mogą być ludzie bardziej rozwinięci, z którymi jest o czym rozmawiać, a nie trwonić czas na tych, którzy Z racji tego, że jeszcze nie, wy, nie wylazłeś z tego otoczenia, które tobie nie służy, ciebie otaczają. Jakość, a nie ilość. Nie trzeba rzucać się jak kura bez głowy w byle co, bo zawsze przegrasz. A tego nas uczą, tego nas uczą, żeby nas strzyc jak owce, żeby nas sprawnie wypijać, wypijać nas, jak w wojnie światów krwi, krew z ludzi wypijali. Po to to wszystko się robi. To nie ma przypadku, dlaczego to się tak dzieje. Wszystko, co ci doradzają, tobie nie służy. Mam na myśli w, w masach. Gdyby to było efektywne, bardzo dużo ludzi by odnosiło sukces. Ale to jest zatoczone na to, żebyś marzył i nigdy nie otrzymywał. Żebyś szybko umierał i nie trzeba było emerytury wypłacać. Co jeszcze mówił Durow? Że kompromis nie ma sensu, bo nikt nie zyskuje wtedy. Wtedy ty jesteś niezadowolony, druga osoba też nie dostaje, czego chce. Od kompromisu zyskuje tylko system, a nie człowiek. Jeśli widzisz, że ktoś ciebie do końca nie wspiera, to, i, to po prostu wiać stąd. Nogi w ręce i wiać stąd. Po prostu tam się, o ile można, nie podtrzymywać kontaktu, nie dyskutować z ludźmi, którzy cię wyśmiewają, podpuszczają. To nie są twoi przyjaciele. To są wampiry, które żywią się twoją energią. Oni nie poszukują żadnych odpowiedzi. Oni po prostu muszą żreć energię ludzi innych, ego swoje karmić. Mają bardzo duże ego, poczucie ważności. Um, no co on trzeciego powiedział? Kompromis, że nie, że lepiej samemu spędzać czas niż z byle kim. A, jeszcze powiedział, ty nie możesz nic nowego stworzyć, jeżeli cały czas napełniasz swój mózg ogólnikową wiedzą, jeżeli cały czas spędzasz, spędzasz swoje życie na jakichś zachowaniach takich, które właściwe są większości. Jeżeli jesteś większością, nic w tobie w głowie nie zaświta. W tej pralce, w mózgu, do którego świadomie i podświadomie człowiek ponawrzucał tego, co mu nie służy, ono działa przeciwko niemu. Ono nie jest w stanie, nie ma miejsca na pomysły, żeby tam wpadły jakieś rewolucyjne tym bardziej. Życie nie chce, sił na, na nic nie ma. Wstajesz i już jesteś zmęczony. Trzeba odciąć telewizję, trzeba odciąć to, co tobie nie służy, ludzi, którzy tobie nie służą. Żywność, która, którą nie można nazwać żywnością, nawet kropla alkoholu, jeśli jesteś człowiekiem drugiego rodzaju. A to, jak mówiłam już, o tym się przy urodzeniu decyduje. Ty i ja nie mamy na to wpływu. Ludzie pierwszego typu zawsze będą się wkurzali, skakali do gardeł, nienawidzili nas. Zawsze tak było, bo oni tego nie mają. I myślą, że my się po prostu wywyższamy. A my tym, tymczasem nawet o nich nie myślimy. Oni są dla nas jak śmieci po prostu. Nic nie mogą wnieść do naszego życia, nie mogą wnieść odpowiedzi dla nasze pytania. Ani nie potrzebujemy ich, bo nie jesteśmy uzależnieni od ruchania się. Oni nie mogą nam dać nic, dlatego jeszcze bardziej się wkurzają i nie rozumieją. No nigdy nie zrozumieją i trzeba sobie z tego zdawać sprawę. No, teraz czuję, że nagrałam wszystko, co chciałam. Jeżeli masz pytanie, zadawaj. Widzisz, temat rzeka. Ale cieszę się, że wszystko, co chciałam, to powiedziałam.